Z nami Dawid Malczyński po wygranej walce nad Pączkiem. Ogromne gratulacje. To, co ci powiedziałem, to, co powtarzałem. Ja czuję, że to się może skończyć w parterze, tam będziesz upatrywał wygranej.
Ja bym, ja tego nie, na, nie wymyśliłbym tego nigdy w życiu, nie, że to się w parterze skończy. Ja nawet na treningach sam widziałeś, nie, że to oni przechodzili mi te pozycje, rozpinali gilotyny, byli silniejsi, trójkąt tak samo przychodzili zawsze.
Bo ci rozpinali nogi albo coś też.
Ja nie, ja, ja nie pamiętam, kiedy jakoś skończyłem na treningu. A tutaj Pączek poszedł spać po trójkącie, nie?
Właśnie pytałem się, podobno nie jest. Nie, ale coś już zaczęło być na granicy.
Nie, no to jest takie, wiesz, no ja patrzyłem mu prosto w oczy, oczy mu zrobiły to, no i zainterweniował sędzia, a no sędzia Bronder jednak to nie jest byle kto.
Nie? Okej.
Jeżeli on interweniuje, to jest słuszne, nie?
To jest... Ale oprócz tego, zacznijmy od początku, trafiłeś go w nos i jak patrzę, ma spuchnięty ten nos na samym początku, czyli jednak założenia było, chciałeś wykorzystać ten dystans, który, o którym rozmawialiśmy, no i słynne już low kicki.
Lo, loka ani jednego nie kopnąłem.
No a właśnie nie chciałeś, chciałeś wykorzystać, a nie wykorzystać.
Miały być loły, nie było lowów, a był high kick, po którym przez gardę dostał i zatańczył.
A skończyło się parterem.
Ja sobie myślę, o kurwa, ładnie. Drugiego high'a chciałem kopnąć, gdzieś mnie tam za, za palce złapał i mówię, o kurwa. I zrobiłem, odwróciłem się i takiego nura do przodu, na główkę skoczyłem.
I to był ten moment, gdzie on poszedł za tobą, co było dziwne.
I on, on za mną, on, on poleciał razem ze mną, ja go wciągnąłem tak jakby to dziwnie brzmi.
Mm.
I od razu w trójkąt. Gdzieś tam balaszka próbowałem i to było tak, ja złapałem ten trójkąt, on był ciasny, ale ja wiedziałem, że nic z tego nie będzie.
Tak.
I sobie tak tylko trzymałem. Nie chciałem się spompować, bo bałem się, że się spompuję. On wytrzyma to i w drugiej mnie jebnie.
Mhm.
No i tak se trzymam go, trzymam i nagle słyszę harczenie. Mówię, o kurwa, teraz ci nie odpuszczę, nie? Złapałem go za głowę ze wszystkich sił, które miałem i ja miałem tak, że akurat patrzyłem mu w oczy. I on tak patrzył, sędzia już tak podszedł, Bronder patrzy, nie? On tak patrzy, patrzy, oczy w górę, sędzia podjeżdża, koniec. Ja go puszczam. No i co? I płacz.
Ja widzę ogromny progres, przede wszystkim mentalny u ciebie i wydaje mi się, że tutaj praca z psychologiem, gdzieś widać to.
No, no, to jest to. Ja właśnie, wiesz, ja wiedziałem, porównywałem sobie czwartek, piątek, sobotę, super, super wszystko, ale ostateczny sprawdzian to jest klatka. I nie znałem odpowiedzi, czy w klatce też będzie spoko. W klatce zero stresu, czysta świadomość wszystkiego. On dla mnie bił w zwolnionym tempie, dystansik, wszystko, wszystko wchodziło, no po prostu, kurwa, na sparingach tak nie jest dobrze.
Tak. Ja pamiętam do tej pory, to też taka <clears throat> prawda, którą możemy głosić śmiało. Mamed Chalidow mi kiedyś to powiedział. Nieważne, Michał, jak ja mogę być przygotowany, ja mogę być źle motorycznie przygotowany, motorycznie przygotowany potwornie, ale jeżeli mental y, gra rolę i tutaj jestem psychicznie i mamy luz, to zrobię i wygram każdą walkę.
No to są święte słowa, jakby no, jeżeli ja czuję, ja, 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 właśnie, ja właśnie czekałem, bo ja nie dostałem odpowiedzi na pytanie, jak mocny będę w przypadku, kiedy ta psycha pierwszy raz w życiu zagra.
Tak.
Będzie taka mocna. No i wydaje mi się, że kurde, dobry jestem.
Siódma walka, piąta wygrana, wiadomo, tam o tym, to tej Anglii różnie się mówi.
Jak mnie czytali, to powiedzieli cztery jeden.
A, czyli nawet już Fame kwestionuje tą drugą przegraną.
Ja, ja o to nie prosiłem, zaśmiałem się pod nosem.
Dobra, jedna rzecz. Bardzo iskrzy między tobą a hejterem, natomiast i podejrzewam, że to będzie twoja kolejna walka, ale w związku z tym, że widziałeś, co się wydarzyło, palec w oko, yy,
Słyszałem, słyszałem. Ma, re, rewanż. Ja sobie będę grzecznie czekał. Powiedziałem do hejtera, słyszałem, że masz problemy jakieś tam rodzinne, zdrowotne, nie wiem. Życzę zdrowia twojej rodzinie.
yy, rodzinne, przykre, tak.
Ży, ży, życzę zdrowia całej twojej rodzinie. I w momencie, jeżeli uznasz, że jesteś gotowy, jedziemy, kurwa.
Mhm.
Będę sobie czekał. Zadzwoni telefon, to zadzwoni. Nie zadzwoni, to nie zadzwoni. Ja odjebałem pół roku w hibernacji, poświęciłem wszystko i teraz chcę odpocząć.
No to udaj się na zasłużony odpoczynek. Co w najbliższym czasie zrobisz jako nagrodę? Co, na co sobie pozwolisz?
Pizza Hut. Serowe brzegi Pizza Hut.
To najlepsze, słuchajcie, jak jecie pizzę, to z serem w brzegach koniecznie.
Tak. Serowe brzegi hot pepperoni Pizza Hut. Ja pierdolę.
Nie mów, bo mi ślinka cieknie. Słuchaj, uciekaj jeść. Jeszcze raz ogromne gratulacje i dziękuję.
Idę na walkę Nitra, idę na walkę Nitra, dopingować Sergiusza.
Okej.